To naturalny spray, który oczyści Twój materac i odstraszy roztocza w jedną minutę. Nie przepłacaj za chemiczne czyszczenie. Ten sposób jest zdecydowanie lepszy. Weź butelkę ze spryskiwaczem i wrzuć do środka 3 laski cynamonu. Cynamon działa przeciwgrzybiczo i antybakteryjnie, a jego intensywny zapach odstrasza owady i roztocza. Dodatkowo nadaje przyjemny, korzenny aromat, który długo utrzymuje się w tkaninach. Do wysokiego naczynia wlej 85 ml alkoholu. Alkohol dezynfekuje, działa antyseptycznie i pomaga rozpuścić składniki cynamonu, aby ich działanie było silniejsze. Następny składnik to ocet. Ocet neutralizuje zapachy, ma właściwości antybakteryjne i tworzy niekorzystne środowisko dla roztoczy. Dodaj 125 ml octu, wlej również jedną szklankę wody i całość przelej do butelki z cynamonem. Mocno wstrząśnij, aby składniki się połączyły. Teraz możesz spryskać swój materac. Zwłaszcza w każdym rogu, gdzie najczęściej gromadzą się roztocza. Spray świetnie sprawdzi się również na kanapie, fotelach czy nawet w samochodzie. Dzięki połączeniu tych składników tworzysz naturalną barierę ochronną, która dba nie tylko o czystość, ale też o świeżość w Twoim domu. Stosuj go regularnie, a Twój sen stanie się zdrowszy i bardziej komfortowy.